Z boku Jezusa. Uważam to marzenie żartem. No.
Bardzo miło mi powitać Państwa i mojego gościa, dr Małgorzata Jantos, znana wszystkim krakowianom, bo od prawie 20 lat radna miasta Krakowa.
<laughs> Sama w to nie wierzę.
Prawda? Ale to nie jest tak dużo, dwie dekady.
Tak się mówi.
Pracownik naukowy Uniwersytetu Jagiellońskiego, przedsiębiorca, działaczka samorządowa i społeczna, kobieta, która lubi dziennikarzy i którą lubią dziennikarze.
Nieustająco.
Być może tajemnica tkwi w tym, w wiedzy, tak?
A tego nie wiedziałam. Tego nie wiedziałam.
W wiedzy. Lubi pani dziennikarzy, pani doktor przecież.
Znaczy ja po prostu lubię ludzi, tak, więc to jest...
Ludzi, tak. Może tajemnica tkwi w wiedzy, którą zawarła pani w książce Filozofia dialogu. Po prostu potrafi pani rozmawiać z ludźmi.
Właśnie tak się zastanawiam cały czas, co było pierwsze, czy ta moja umiejętność rozmowy z ludźmi, czy książka, ale chyba to jakieś wspólne. Chociaż chcę pani powiedzieć, że bohaterem głównym książki był człowiek, który mnie kiedyś zafrapował, który stworzył filozofię dialogu, taki Niemiec, który się nazywał Martin Buber. I chcę pani powiedzieć, tak a propos tej symetryczności umiejętności, że ja pojechałam do Heppenheim w Niemczech, żeby dotrzeć na kolanach do miejsca, w którym mój guru mieszkał, czyli Martin Buber. I tam na miejscu opowiedziano mi historię, która mną wstrząsnęła. Mianowicie Martin Buber miał żonę i dwoje dzieci. Pisał całe życie książki i do swojego syna Dawida Bubera oni mieli widzenia u ojcu. Ojciec mieszkał na piętrze, oni na parterze i dzieci miały tylko i wyłącznie dostęp do ojca w czwartki po południu. Wchodziły do niego do pokoju, on się pytał, mam dla was 15 minut. Więc cały czas się zastanawiam, jak to jest różnica pomiędzy teorią i praktyką. Człowiek, który napisał najważniejsze dzieła dotyczące filozofii dialogu, z dziećmi miał kontakt w czwartki między 15 a 16.
Mhm.
Więc chyba to nie do końca jest prawda, że to jest równolegle.
A na kogo dzieci wyrosły? Czy pani to śledziła dalej?
Miały, tak. Ja rozmawiałam w jakiś sposób za pośrednictwem ze zdaniami Dawida Bubera, który miał głęboki żal do ojca i ciągle o tym opowiadał, że te czwartki, które mieli kontakt z ojcem, który pisał o filozofii dialogu i z tego domu w ogóle nie wychodził.
Mhm. Mhm.
I chcę pani powiedzieć, że o ile poszłam na kolanach w Heppenheim do domu Martina Bubera, to później już wyszłam <laughs> wyprostowana, więc nie wyszłam na kolanach. Jakoś tak inaczej na to popatrzyłam.
Mhm.
Zresztą nawiasem mówiąc, chcę pani powiedzieć i państwu też, że moim takim kolegą na konwersacjach i na spotkaniach u księdza profesora Tischnera, ja tam bywałam też, był Marek Jędraszewski, który, nie wiem, czy państwo wiecie, napisał też z filozofii dialogu książki, ponieważ on się zajmował francuskim przedstawicielem Levinasem. I może pójdziemy dalej.
Ja rozwieję wątpliwości pani doktor. Uważam, że najpierw była umiejętność rozmowy, a książka była zwieńczeniem tej umiejętności, bo człowiek się rodzi z tym, że kocha ludzi i rodzi się z tym, że lubi rozmawiać.
Być może tak było.
Ja myślę, że to jest pani kazus, pani doktor.
Myślę, że być może tak to było.
No w każdym razie jakoś tak, no niestety nie jestem profesorem od dialogu, ale robię inne rzeczy, które chyba wskazują na to, że nie jestem tą Marią taką biblijną, która kontemplowała, tylko tą Martą, która jest aktywna. Nawiasem mówiąc, nigdy nie rozumiałam, dlaczego Jezus popatrzył na Marię, a nie na Martę. To on...
Ale Marty też są potrzebne.
No, Marty też są potrzebne.
<laughs> Też są potrzebne. Nie dość, że pani robi, to pani robi wszystko na 100%. Małgosia robi wszystko na 100%. Cytat z pani profesor Beaty Szymańskiej z Instytutu Filozofii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Tak, mojej przyjaciółki serdecznej. Tak, i to jest racja.
Tak było ze skansenem?
Ze wszystkim tak jest. To po prostu jak coś za coś się zabieram, to ja później na końcu muszę postawić ptaszka przy tym. To znaczy, że sprawa jest załatwiona, tak.
Fajeczkę.
I straszliwie mnie denerwuje, jak to się nie dzieje. Był taki moment, kiedy pomyślałam o tym, już nie pamiętam w jakim kontekście, chyba w dużych miastach europejskich widziałam ten szacunek dla przeszłości. I w związku z tym, oglądając obrzeża przede wszystkim Krakowa, czyli kiedyś to były jakieś wsie, w tej chwili to już jest Kraków, zobaczyłam stare chałupy, które się rozpadają z pięknymi gankami, które są wyrzeźbione jak z koronki. No i zobaczyłam, że ten pomysł nie był mój, ponieważ wcześniej się już pojawił przed wojną w 29 roku. Profesor Seweryn Udziela, któremu się nie udało zbudować skansenu. Zgarnęłam ludzi, którzy właśnie z Huty są takimi fanami tej koncepcji. Zaprosiłam parę osób do współpracy, no i trwa to już 4 lata czy 5. Objeździłam wszystkie chałupy, zebrałam kontakty. Wiele chałup w międzyczasie zostało rozburzonych, bo ludzie chcą mieć ziemię, a nie starą chałupę. No ale jakoś tak nabiera to barw. Nie uwierzę, bo jeszcze to jest nie moment na ptaszek na końcu, więc jeszcze czekam.
Najlepsze jest to, że 100 lat trwa walka o skansen i pani się pierwszej udało. I udaje.
Ale odpukać nie wiadomo, czy to się uda, bo to...
Wygląda na to, że to wszystko powstanie.
A poza tym wie pani, jak jest, że w momencie, kiedy... I to będzie najprawdopodobniej na tym terenie pomiędzy Krakowem a Hutą właśnie. Więc to będzie ten teren, w którym będzie las, park i tak dalej. Ale chcę pani powiedzieć, że to jest ciekawa rzecz, że ja naprawdę walczę. Doprowadziłam do tego, że pan prezydent Majchrowski wpisał to do swojego programu. W związku z tym walczę o to wszystko, a ostatnio, kiedy ktoś tam mówił o tej koncepcji, która się krystalizuje, powiedział, no to sprawa się stała dzięki aktywistom miejskim. I sobie pomyślałam, kurczę, no aktywiści, ale to przecież, którzy mają imię i nazwisko, no więc jakoś tak.
Którzy mają imię i nazwisko. Ale ja pozwolę sobie zacytować Kronikę Krakowską z 1 września tego roku. 11 drewnianych chałup, kościół i karczma. Tak na początek ma wyglądać krakowski skansen, czyli park edukacyjny Branice.
Tak.
Te zabytkowe budynki mają powstać na ponad 5 hektarach ziemi. Skansen tworzy spółka Nowa Huta Przyszłości.
To już jestem.
To proszę nie mówić, że to się jeszcze nie udało, bo to się nie dość, że się dzieje, to jak już Kronika Krakowska donosi, to znaczy, że to będzie.
Nie, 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 nie. A, ale proszę pani, to jeszcze nie jest czas na ptaszek. Ptaszek będzie wtedy, kiedy tam pójdę. Może będę w 15 rzędzie Bo okaże się, jeżeli to wyjdzie, przecież pani redaktor doskonale wie, że jeżeli to wyjdzie, to w tym momencie autorów sukcesów jest tak wielu, że autorów faktycznych się spycha do piątego rzędu, ale może jakoś będę mogła powiedzieć, okej, to jest ptaszek.
Mhm. Pani też zrobiła bardzo, jak to dzisiejsi współcześni dziennikarze mówią, research. Bardzo szczegółowo pani zbadała historię skansenów. Pierwszy skansen w Europie powstał?
A w ogóle to pochodzi z Norwegii, czy z krajów skandynawskich, skansen, tamtąd się bierze, ale ja przyjrzałam wszystkie skanseny, bo to było pytanie takie, i mało tego, ja jeszcze jeżdżę po tych skansenach, ja je oglądam, bo pierwsze pytanie było takie, czy skanseny to jest tylko maleńkie wsie. Ja nie wiem, z mojego czasu młodości czy dzieciństwa to było tak, że skanseny były traktowane jako kara dla dzieci, bo się wlokło ich i tam oglądały te stare skorupy, rozpadające się chałupy i tak dalej. A ja widziałam parę żyjących skansenów, to znaczy takich, w których gdzie dzieci wiedzą, że mleko nie pojawia się w ścianie, z której się odkręca, tylko że to daje krowa, o czym się zapomina i tak dalej.
Życie się toczy. Mhm.
I widziałam skanseny w różnych miejscach.
Mhm.
Wiele miejsc europejskich ma skanseny, dużych miast, a ostatnio byłam w Lublinie, gdzie prawie w samym centrum miasta jest przepiękny skansen. Naprawdę aż przyjemnie tam jechać i poglądać. I ludzie twierdzą, że tam jest olbrzymie zainteresowanie.
Mhm.
Ludzie jeżdżą na wypoczynek, na herbatę, na kawę, bo jest karczma i tak dalej. Myślę, że z czasem będzie coś takiego u nas. I wtedy postawię sobie ptaszka na końcu.
Ciągle o tym ptaszku.
No tak, no bo jak się zadanie zaczyna, to na końcu mówi się, ok, jest ptaszek i lecimy dalej.
I domknięcie.
I lecimy jak ptaszek dalej.
Swoją drogą to przygotowując się do naszego spotkania, myślałam właśnie o tych skansenach, o całej tej filozofii i przecież od już wielu lat świat pędzi do przodu, a ludzie za nim albo przed nim, ale równie szybko. Nawet ostatnio stał się taki modny trening uważności, mindfulness i to coraz bardziej więcej osób jest tym zainteresowanych, żeby mieć uważność na to, co tu teraz i jeszcze się z tego cieszyć i to doceniać. Jak udało się pani do tej idei skansenu przekonać ludzi, żeby spojrzeć wstecz?
Czy wie pani,
Jak my wszyscy tylko do przodu, co pani sama ptaszki stawia przecież.
to znaczy, tak, ja stawiam ptaszki, jestem w ogóle taki człowiek bardziej...
Nie wiem, czy pani ma cierpliwość na jogę.
A w życiu...
Pani jest sama osobą, która do przodu, do przodu.
Nie. Nie, to już kiedyś z panią redaktor rozmawiałyśmy na temat relaksu i jak popatrzyłem i powiedziałam pani redaktorze joga, poczułam z przerażeniem, powiedziałam, że ja muszę mieć boks, który mnie zrelaksuje albo po prostu 2 kilometry biegu i w tym momencie joga mnie jako słowo w ogóle i sposób relaksu przeraża. To nie jesteśmy, to jesteśmy inne. Ale chcę pani powiedzieć, że tutaj jest jeszcze taka sprawa, że ja... Skąd się wziął ten skansen? Ja jestem bardzo człowiek myślący do przodu, o bardzo krótkiej pamięci przeszłej.
Ja lubię życie, żywość i tak dalej, ale stwierdziłam, że to jest też związane z wiedzą tego, że ludzi nie ma bez kontynuacji. I ten skansen to jest poniekąd, to jest taka ochrona. Zauważcie Państwo, że to będzie maleństwo. To, co nam się da uchronić z tych chałup, wsi przede wszystkim krakowskich.
Mhm.
I żebyśmy to ochronili, żebyśmy zobaczyli, żeby ta wiedza była, bo człowiek jest tym, co wie. W związku z tym, żeby ludzie wiedzieli i żeby tam mogli pokazać młodym pokoleniom, jak to wyglądało kiedyś, gdzie jesteśmy teraz, bo w jakiś sposób jesteśmy kontynuacją nie tylko DNA, ale kontynuacją historii chyba. W związku z tym myślę...
Mhm. Jakie szczęście mamy my, krakowianie, że w Radzie Miasta mamy bokserów, takich jak pani doktor <laughs> walczących.
Tak, walczących, tak.
Doktor Małgorzata Jantos od prawie 20 lat, radna miasta Krakowa, nasza zwolenniczka.
Nie wierzę.
<laughs> Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Czy mogę prosić o następne, zwłaszcza w chwili, kiedy skansen będzie otwierany w Nowej Hucie?
To wtedy czekamy na ptaszka, ale to musi być na takim poziomie, że ja powiem, jest okej.
Bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję Państwu.